Zasada 76. Strefa komfortu. Jak nie wiesz, o co chodzi, to sięgnij do playlisty z opisu i zacznij od pierwszego nagrania. A tymczasem treść zasady. Zasada. Każdy ma prawo wybierać wszystko, co zechce, ale wcale nie na każdy wierzy, że jest dla niego to dozwolone. Jeśli czujesz niepewność, przekładając do swojej osobowości zawrotny sukces, bogactwo, sławę, to znaczy, że nie wchodzi to do strefy Twojego komfortu. A to, co nie wchodzi do strefy Twojego komfortu, nie stanie się Twoje. Jednakże strefę komfortu można poszerzać. Stwórz w głowie slajd swojego marzenia i wciąż utrzymuj go w świadomości. Ciągle wracaj do namalowanego obrazu. Delektuj się szczegółami, maluj nowe detale, przyzwyczajaj się do widzenia siebie w nowej postaci. Jesteś godzien wszystkiego, co najlepsze. Wszystko jest realne. Limity nie istnieją. Granice istnieją tylko w Twojej głowie. Wyjaśnienie. Pozytywne slajdy pomagają włączyć to, co niewiarygodne, do strefy Twojego komfortu. Kiedy przestajesz odczuwać dyskomfort duchowy na myśl, że Twoje marzenie jest dostępne, znikają wątpliwości, a wiara przeradza się w wiedzę. Dusza dochodzi do porozumienia z umysłem i pojawia się zdecydowanie, by nie mieć. Zdecydowanie, by mieć. Nie ma sensu przekonywać do czegokolwiek duszy. Ona nie rozważa, tylko wie. Można ją tylko przyzwyczaić. Musi ona przywyknąć do nowej strefy komfortu. Jeśli na razie czujesz niepewność i nie wiesz, w jaki sposób Twój cel może być urzeczywistniony, to nie martw się i kontynuuj spokojnie, systematycznie wizualizację slajdu. Kiedy slajd znajdzie się w pełni w strefie Twojego komfortu, zewnętrzny zamiar otworzy drzwi do świata Twojego marzenia. Strefa komfortu to jest tak trochę jak z tym, co mówimy, bądź sobą, nie? Strefa komfortu to jest coś, co musi być zgodne z tym elementem tworzenia Ciebie, tylko nie powinnaś, nie powinieneś robić przeskoków większych niż Twój umysł Ci na to pozwoli. Czyli dla przykładu, jeżeli docelowo chcesz żyć na danym standardzie, jak policzysz sobie, ile potrzebujesz pieniędzy na to, żeby być na danym standardzie, powiedzmy, nie wiem, ja kiedyś to tak pokazywałam osobom, które zresztą za każdym razem pokazuję, jak ktoś o czymś mówi, jaki plan życia chce mieć, a potem pytam, to ile musisz zarabiać, żeby tyle mieć. No nie wiem, no właśnie. I teraz wyobraź sobie, że w Twoich celach, w Twoich planach jest podróżować 5 razy w roku, nie? I teraz te podróże, jak Cię pytam o to, jakie podróże, jakie marzenia i tak dalej, i byśmy popatrzyli na budżetowanie tego, no to nagle się okazuje, że potrzebujesz mieć 120 tysięcy rocznie na podróże, bo takie sobie wymyśliłaś, nie wiem, rodzina, coś tam. I teraz w momencie, w którym wiesz, że na same podróże potrzebujesz 120 tysięcy, to oznacza, że potrzebujesz 10 tysięcy ekstra odkładać na same podróże, nie mówiąc o innych kosztach życia. A powiedzmy, że chcesz mieć dany dom, dany samochód, dany poziom, nie wiem, tyle razy wychodzimy do restauracji, dzieci są w takich szkołach i tak dalej. I to Ci determinuje, ile Ty potrzebujesz mieć pieniędzy. Więc tak naprawdę to, jak sobie wymyślamy siebie, to musi być adekwatne do tego, że jak chcę mieć życie przez wielkie Ż na poziomie, nie wiem, poziomu luksusu, to albo muszę A, zarabiać daną kwotę i to musi być, nie wiem, 30, 40, ileś tam tysięcy miesięcznie, albo B, muszę mieć zmanifestowane, że to nie ja będę mieć te pieniądze, tylko na przykład mój mąż, partner, żona, ktoś tam, nie? Dostanę spadek, whatever, wygram w totka. I teraz zgodnie z transerfingiem rzeczywistości, to my nie musimy mieć planu na to, tak? Czyli możemy sobie manifestować życie takie przez duży Z bez konkretnego planu, skąd weźmiemy te pieniądze, nie musimy mieć detali, ale na przykład już sam pomysł, że to jest na przykład rzeczy, które ja nie jestem uzależniona od nikogo, tylko to są pieniądze, które spływają do mnie z mojej pracy, z mojej codzienności, z takich rzeczy, no to mimo wszystko moje życie musi być sterowane na to, że jestem na przykład wolna finansowo, a nie zależna finansowo i dostaję w prezentach takie życie. Rozumiesz? Trzeba to spójnie poskładać w całość, co nie oznacza, że trzeba mieć szczegółowy plan na wszystko, jakie źródła i tak dalej, ale trzeba mieć spójny plan, który jakby się spina z tym, że nie wiem, nie przychodzisz i nie siadasz przed Netflixem i nie jesteś zamrożona, zamrożony na etacie za kilka tysięcy złotych z wielkimi marzeniami, tylko na przykład poszerzasz w międzyczasie kompetencje, bo wiesz, że jakaś okazja biznesowa do Ciebie przyjdzie, i Ty po prostu będziesz w gotowości, żeby ją wykorzystać, tak? To chodzi o taką spójność. I ta strefa komfortu przeskakiwania, na przykład dzisiaj ktoś zarobi 5 tysięcy, a ma wymyślony lifestyle na 55 tysięcy miesięcznie, to pytanie, czy jak słyszy, zarabiam 55 tysięcy miesięcznie, to się spina z tym ok, jest to realne, jeszcze dzisiaj nie mam sposobu, ale tak, jest to realne, wierzę, to już jest moje. Czy ta osoba ma na zasadzie, nie no, przecież to jest nierealne, przecież ja nikogo nie znam, kto tyle zarabia, no przecież jak, no ja rozumiem, no może dychę, tak, to uwierzę, ale 55, no to wtedy zmniejsz cele. Nie wydawaj 120 tysięcy w głowie rocznie na wycieczki, tylko wymyślaj sobie na przykład ilość podróży, ale nie z takimi budżetami. Albo że masz jakieś takie źródło hobby, że ktoś ci podaruje, że na przykład, nie wiem, w jakimś tam się to układa, że jesteś aktywny internetowo i zaczynają cię partnerzy biznesowi zapraszać na takie wycieczki i ty nie musisz wcale mieć tych 120 tysięcy, no bo partnerzy biznesowi na przykład cię zapraszają. Na przykład ja pracuję w takich biznesach, gdzie się dostaje wycieczki za darmo, nie? No i to jest jeden ze sposobów, notabene jak chcesz tak mieć, to się odezwij. Więc ta strefa naszego komfortu, czyli poziom naszych manifestowanych obrazów musi iść takimi skokami, w które Twój umysł i dusza są w stanie spójnie uwierzyć. Bo jak chcesz docelowo iść do takich wielkich celów, to możesz tak sobie zrobić, ale z 5 przeskakujesz na 8, a z 8 na 12, a nie z 5 przeskakujesz na 55, ok?
Wszystko, tu nie ma dobrej ani złej odpowiedzi, tu jest odpowiedź na pytanie, co Twój umysł, co Twoja dusza, co Twoja całość, jako spójność Twoja jest w stanie spiąć, że no, ogarniesz to wibracjami, czyli możesz poszerzać tą strefę komfortu i dobrze jest poszerzać i trzeba poszerzać, no ale tak adekwatnie, nie? Czyli jak w ogóle ktoś nie biega i nigdy nie przebiega ani kilometra, to nie planuje od razu maratonu, tylko nawet jak myśli o tym, docelowo zrobię maraton, ale teraz planuję nauczyć się biegać 5 kilometrów, nie? I myśli o tych 5 kilometrach jako o takim celu pośrednim, potem z 5 przeskakuje na 10, z 10 na 15 i tak dalej, a nie zaczyna od razu, no to nigdy nie biegałem, nie biegałem i nagle bach, lecę na maraton, nie? Rozumiesz, mam nadzieję, o co chodzi. A generalnie wszystko jest w ćwiczeniach. Masz 3 ćwiczenia jak do każdej zasady, do przepracowania i tej zasady, więc zapraszam Cię do ich realizacji. A jeżeli nie masz kursu, nie masz dostępu do kursu Manifestowania Życia Bardziej, to kliknij w link w opisie, bo tam masz specjalną promocję. Do zobaczenia w nagraniu 77, już przedostatnim.